No to siemanko, słuchajcie, mamy kolejną wyprawę, kolejny najazd. Lecimy, tutaj pewnie będzie jakaś blokada, jak znam życie, tak. Przyspieszmy, czy się da? Da się, dobra. No i elegancko, bez żadnej <laughs> przeszkody. Wbijamy się na najazd od razu. Zaczynamy z tego miejsca, no bo przypłynąłem tutaj, gdzie ostatnio skończyliśmy, żeby nie marnować tego czasu znowu. Także lecimy od razu z najazdem. Lecą wariaty. Na wioskę, tak. Wpadamy atakować kurczaki. Poszukajmy, czy tu jakiś klucz będzie może, coś, ten teges. No nie będzie. To spadamy dalej. To się nie da rozwalić, to się da rozwalić. Sorry ziom, tam z tą pochodnią ostrożnie. No co to? Nic. O, wypadł. Elegancko. Aha, to była ta sama chata, dobra. To nieważne. Prowiantu znowu 0. Tu coś będzie. Wygląda, jakby coś miało tu być, ale niestety nie. Tam coś jest. I tam coś jest. Dobra. Prowiant, czy co? Tak jest. Prowiant i tu coś jeszcze będzie.
Give me a hand!
Dobra, tu już musi coś być fajnego, no. <laughs> Też prowiant, dobra.
That's it! Back to the ship!
Runa broni. No jak już jestem, to jeszcze sprawdzimy te dwie chaty. O właśnie. Klucz się przyda. Myślałem, że jakieś tu będzie tajne przejście. No dobra, wszystko ogarnięte, można lecieć dalej. Tak więc na statek, o kurczaki może sobie pozbijemy trochę. Aha, to tylko te będą atakować. Dobra, no tych mi się nie chce ganiać, więc... No, złaź z tego płotu. Dobra, jakiś prowiant jest.
I hyc, jedzonko. Szkoda, że stąd się nie da ukraść. Aha, to w tamtą stronę, dobra. No i dobra, zerknijmy na mapę. Gdzie by tu się teraz wybrać? No jedyne miejsce to jest tam. Raz, dwa, trzy. Tam już byłem, więc no trzy, pewnie ze cztery, może pięć jeszcze tych tam zostało. Dobra, to lecimy. No to jak zwykle dopłynę na miejsce, to... Chociaż może, czekajcie, tu się da, czy się nie da? Nie da się, więc dopłynę na miejsce i za chwilę się widzimy. O nie, blokada, która nic do gry nie wnosi. Więc w sumie kij z nią. Dobra, mamy pierwszą tutaj. Przeskoczyłem trochę, żeby zrobić to po kolei. Więc zrobimy najpierw to i zaraz sobie zawrócimy z powrotem do tamtej takiej mniejszej wioseczki.
To battle!
Więc lecimy z tematem. Mam dziwne przeczucie, że tutaj będzie coś ze sprzętu. Bo jeszcze jeden sprzęt jest tutaj do znalezienia. No, wypad, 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 wypad. O i zobaczcie, znowu to samo. Wóz przy bramie. No, nawet skrzynię, teraz skrzynię tutaj dali, ok.
Hey, come here!
Więc znowu kopiuj wklej, jeżeli chodzi o wygląd. No ale dobra. Wybaczcie, że nie mogę przestać marudzić, ale no... Jakoś po prostu... <laughs> Jakoś mnie to po prostu denerwuje. O ty dziadzie jeden. Czerwona maska, świetnie. Zawsze chciałem ją mieć. Klucz. Nawet interiory są te same, w sensie wygląd domu w środku jest taki sam.
Good haul. Let's go.
No, porobieni wszyscy. Zaraz wybuchnie właśnie. Dobra, tu nic nie ma ciekawego, no ale jak już jestem, to pozbieram.
Tutaj do bramy dolecimy. Nie, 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 złaź, złaź, złaź. Czy co, to już? A, to już, dobra. No to jednak mogłem w sumie tam się udać. Widzicie, tak szybko to się dzieje, że nawet nie zauważyłem, kiedy zebrałem tą skrzynię tak naprawdę. Myślałem, że jest jeszcze coś. Przyzwyczajenie po prostu z głównej fabuły, z głównego tego, z głównej mapy może tak, o, w ten sposób. No bo tam jednak tych skrzyń było dużo więcej. Były no dwie, trzy skrzynie. Dużo więcej wysiłku trzeba było w to włożyć, więc to może dlatego jest taka, powiedzmy, wiecie, takie wrażenie, że to jest byle jaki update.
By Thor, be still.
No bo no porównujemy to pod, tak, wiecie, no automatycznie do tego, co było normalnie w podstawowej grze.
Run up the sail!
Więc jeżeli to w ten sposób, jeżeli by tak na to patrzeć, no to no zresztą już nieraz mówiłem słabo, więc dobra, nie będę się po prostu, nie będę się powtarzał, tak? Tam już byłem, teraz tutaj najeżdżamy. <clears throat> Tak, tu jest jakaś mała wioseczka i lecimy dalej. Cyk. O, coś mi się myszka zacięła. Dobra, co my tutaj mamy? No, wyłaź stamtąd. Porobiony. Żarcie się przyda, pewnie, że tak. Srebro, nie wiem po co, ale niech jest. Tu coś jest? Nie ma. Tam coś jest wyżej. Więc dygamy do góry. O, jest skrzyneczka elegancko. W której będzie pewnie prowiant.
Give me a hand over here.
Tak jest. Dobra, co my tutaj mamy? Nic. <laughs> Tam jest jeszcze coś. O, tu jest wejście, no to standardowo, tak. Nie mam czasu, ziomek, sorry. Bez klucza, więc dobrze. Skóra, żelazo, standard.
Aha, już mu jego porobił, dobra. Tam jest coś niżej, ale tu też coś jeszcze jest. Więc gdzie tu jest wejście? Tu jest. <clears throat>
Hey, come here a moment.
Come here a moment. Wbijamy się, ziomuś, dawaj, z buta wjeżdżam. Jak sobota. Nie ma prowiantu, już więcej nie podniesiemy. No dobra. Czyżby klucz? Czy co? Dawaj klucz. Uuu, co my tu mamy? Dobra. No dobra, no co, no prowiantu już nie podniosę, więc tylko nie mów mi, że mi ten znacznik nie zniknie. No i to jest właśnie... To jest moim zdaniem do dupy. Bo co teraz? Sam swoich nie pobiję, że tak powiem. Nic im nie zrobię. <clears throat> Tutaj już wszystkich wycięli. Więc nie ma kto... Chociaż tam ktoś jeszcze jest? Nie, to jest blokada na drzwiach. No. No i znowu zostaje po prostu znacznik, który mi nie zniknie. I to jest, kurde, wkurzające. Mam nadzieję, że się to zaliczy po prostu w jakiś tam sposób do w ogóle gry, że tak powiem. Że nie będę musiał tu wracać. Bo byłoby to co najmniej dziwne. Ta, kebab, <laughs> ta. Kebaba, no. Kebab fajna sprawa. <clears throat>
Let the sail out.
No to lecimy dalej. Teraz polecimy na drugą stronę zupełnie. Chociaż czekajcie, czy ja sam to mogę zjeść? Nie mogę, no bo nie... Ale jestem głupi. Powiedzcie mi, że to jeszcze nie spłonęło, że jeszcze się da tam wrócić. Mam chytry plan i zaraz go usłyszycie. Dobra, jeszcze chyba nie wszystko spłonęło, skoro jest znacznik i się da. Więc lecimy szybko. Gdzie jest ta skrzynia z tym jedzeniem? Tam jest.
Cyk, cyk, cyk do góry. Dobra, i teraz co ja potrzebuję? Potrzebuję jakieś źródło ognia. Tu jest. Dawaj mi tą strzałę. I podpalmy, nie wiem, to się zapali? Zapali się, więc ja też powinienem się zapalić.
Ah, go out, damn you!
Dobra, zużyłem jedzonko. W trochę dziwny sposób, bo się nie... Życie mi nie spadało, ale dobra. No i w ten sposób, dobra, pozbędę się skrzyni. Elegancko. Trochę za późno o tym pomyślałem, no ale zawsze coś. I powiedz mi, że zniknęło. No i zniknęło, super. Dobra, to teraz możemy lecieć dalej. No i dobra, lecimy dalej. 50 na 300 towaru, więc na spokojnie myślę, że w tym rzucie moglibyśmy wykończyć po prostu mapę. Tak mi się wydaje, bo chyba dwie czy trzy lokacje nam zostały. O, może tak. Nie mam czasu, ziomki, sorry. Tak, i mamy kolejny obóz. Czyżby to był ostatni? Nie może być. Więc tu musiałoby być coś na temat tego świętego Jerzego. Jeśli tak, jeśli to jest ostatni.
Let's go, that Viking!
No dobra, nie będzie drogą leciał. Zróbmy to na skróty. Czy tu się da wejść jakoś na skróty? Da się. Dobra. No i tu coś mamy od razu. Elegancko. Skrzyneczka. Tu nic ciekawego. Tam coś u góry jest.
O, któryś z naszych leży? No tak, no bo przecież ci kusznicy to są kurczaki nie do pokonania ludzie, nie? Mhm, super. Gdzie lecisz, dzbanie jeden? Dobra, podnieśmy tego. Bo przecież zaraz chłopak umrze.
My thanks.
Siema. Dobra. A, i znowu tutaj jest ten sam. Nie zauważyłem nawet. Dwa namioty, tak, domek z lewej. Tak, kurde. Następny leży. No i to jest właśnie to, że zobaczcie, bez was tak naprawdę tutaj w tym rejonie. No już, no. Jakbyśmy chcieli, wiecie, zostawić tych ludzi tak samych sobie, to po prostu wszyscy by zginęli i byłoby po wszystkim, nie? Mimo że zobaczcie, ta AI tutaj, ta sztuczna inteligencja tych ludzi, nawet nie jest AI, co ja gadam. Po prostu, no, sztuczna inteligencja tych przeciwników jest na poziomie co najmniej, wiecie, żenującym. Mimo że poziom trudności gry jest wciąż na najwyższym z możliwych, nie? Tam kolejny leży, kto go powalił? Ten tutaj. Siema, ziom. Stawaj, ziomuś.
My thanks, Eivor.
Spoko. Parararapapa, wbijamy się, siema ziomek. Idziemy jeszcze wyżej. Aha, już. Aha, on już nie żyje, dobra. No i super. Tam jest jeszcze jeden. Pod nami żadnej skrzyni nie ma. Dobra, możemy lecieć tam. O, tam jest skrzynia znaleziona już, elegancko. A my tutaj pobawimy się w snajpera w takim razie. Dobra.
Cyk. U góry też coś jest, widzę. O, portki świętego Jerzego. A nie mówiłem? Elegancko. Tu coś jeszcze mamy. <clears throat> Znowu pewnie Wolfram. Tak jest. I jeszcze tu coś mamy. Klucz. Dobra, tu nic więcej nie ma. Z mapy pewnie znacznik jeszcze nie zniknął. Coś tu jeszcze jest. Tam jest jeszcze... O, jest, dobra. Znalezione. I tam jest jeszcze jakiś gagatek. Dobra, tu już pewnie towary, dobra, elegancko. Myślałem, że będzie żarcie, także chociaż tyle dobrego. No i po najeździe, najaździe ukończony, można spadać. Tamten niech se siedzi. No i zobaczymy, czy jeszcze coś tu jest. Wygląda na to, że w takim razie jeszcze chyba jest. Ja zaraz zerknę, czy mam już komplet tego świętego Jerzego. Wydaje mi się, że tak, tylko tego miecza jeszcze nie mam, bo na końcu jest miecz i podobno ten właśnie boss ma ten miecz, więc żeby znaleźć pewnie dostęp do tego miecza, do tego bossa, no musimy znaleźć ten brakujący element. No właśnie, tu nic więcej nie ma, tylko to, co się zepsuło po prostu, więc no ja tam nie będę wracał, no bo skoro już tam byliśmy, to... Tak, mapa pokazuje tak, że byliśmy, dobra. To... Czekajcie, staniemy gdzieś tu, może gdzieś jest jakieś światło w miarę możliwości. Albo wrócimy do tej po prostu, do... No wiecie tam, do przystani i tam ogarniemy szybko. G, 100 na 300. A poczekajcie, żeby nie było. Ten kawałek mapy trzeba też odsłonić, bo jak znam życie się okaże, że tu akurat jest coś istotnego. Właśnie, ptaszki tam fruwają, więc jak już jestem, to popłynę. I wracamy do chaty. I co my tu będziemy mieli za zatoczkę jakąś? Blokada będzie, czy nie będzie? Będzie. Żagiel od razu w górę, żeby szybko się rozpędzić. Nara. Leszcze. Nie mam czasu.
No i dobra. Nic tu więcej nie ma. Dobra, słuchajcie, no jak już jestem, to ja to oczywiście skrócę, popłynę tam zobaczyć, co tam jest. Czy się to może odrodziło, czy da się to jednak, żeby to z mapy zniknęło. I zaraz do was wracam, widzimy się po prostu w przystani. Dobra, słuchajcie, jesteśmy przy tym, chyba to jest to, tak. Przy tym poprzednim, gdzie zostawiłem jedną skrzynię. I teraz widzę, się odrodziło wszystko. Więc tak jakby musimy ten najazd przeprowadzić jeszcze raz. Pytanie, czy będzie tutaj tylko ta jedna brakująca skrzynia, czy coś jeszcze. Porobili go? Tak. W 10 chopa, ale dobra. Tak, skrzynia jest w tamtym miejscu, gdzie była wcześniej. To jest jedna rzecz. A dobra, ktoś tu jest w zasięgu? Ja jestem w zasięgu. Dobra, nieważne, lecimy i zobaczcie, to jest mega irytujące to jest, że masz milion łuczników po prostu, nikogo innego i takie kurcze. Gdzie leziesz? Aha, no tak, teraz muszę się gdzieś podjarać czymś, żebym mógł wziąć tą skrzynię w ogóle znowu.
Can't do this alone.
Chyba że nagle jest tu coś innego. Tak, teraz jest coś innego, dobra. Dobra, któryś z naszych leży, więc jest ok, można zużyć. A ty gdzie? Ja ci dam, ty. Chodź, tu nie mam czasu się z tą ganiać, ziomek. Szybko wstawaj. Halinka, dawaj, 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 dawaj. Dobra, gitara. To są nasi, tu nie ma żadnej, tam coś jest. Porobiony, dobra. Może dobra, posprzątajmy wszystkich, bo widzę, że moi tu będą co chwilę. No, dobra, jednym strzałem elegancko. Tu jeszcze jest jakiś wariat. O ty cwaniaczku.
No, nawet dźwięku cięło, ale dobra. Porobiony następny. Ktoś tu jeszcze jest? Żarcia nie zbieram, świnek nie zbieram. Skrzynki mnie interesują. Tam jest jakiś bakłażan, ale dobra. Dobra, wbijamy się tutaj.
Give me a hand with this.
Dobra, jest skrzynia, elegancko.
Come, help me with this.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, porobieni, porobieni. Porobiony, elegancko. Dobra, ktoś coś znalazł jeszcze? Tam jest jakaś skrzynia i tam jeszcze dwie sztuki, dobra. O, tu byłem, tak? Aha, to tu jest, dobra. No to dygamy do góry. Klucz mam, więc powinno zadziałać. Dobra. Lecimy dalej. I gdzieś tam coś było, tak? Tu jest cała ekipa, widzę. Już coś znaleźli, dobra. Kurczak mnie atakuje, no bez jaj. No już wszyscy, wszyscy, dobra. Dobra, towary 250, więcej chyba już nie udźwignę. No jest ukończony elegancko. Dobra, teraz powinno zniknąć z mapy. I prowiantu nie było w ogóle, także widzicie, że jest to trochę, trochę losowe. Więc tak samo będzie pewnie z rzeczami, więc nie wiem, czy jest sens robić ten poradnik, no ale no zobaczymy. Dobra, wszystko wyczyszczone. Wracamy do hacjendy. Aha, tylko muszę stąd wyjść chyba najpierw. Żeby nie było walki, nie? Co tu jeszcze? Może coś wyważyć? Dawaj.
Help me out here.
Dawaj, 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 ziomek, no, szybko. Cyk, siemano.
Dobra, nic poza tym. Dobra, lecimy do łodzi i spadamy do domu. Także zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Szybka akcja.
Up for some raiding?
No i teraz właśnie tak. Zmodyfikuję łódź. Nie stać mnie, właśnie to jest to, co mówiłem. 750 potrzebuję. Mam 650. Wydaje mi się, że już wszystkie najazdy zrobiłem. A, no tak, no to nie jest ta mapa, więc no nie sprawdzimy. No w każdym razie dobra, wiecie co, ja jeszcze sprawdzę sobie już poza filmikami tą brakującą mapę. Jak to mogę sprawdzić? Tutaj sprawdzę, nie sprawdzę. Tutaj u niego sprawdzę, o właśnie, w ten sposób.
Up for some raiding?
Tak, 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 dawaj. 2 na 2, tutaj jest tutaj wszystko porobione, czyli tutaj nie mam co już robić, natomiast tutaj mi brakuje tej tropów mapy, tropy map rzecznych. Więc tu jeszcze wrócę, ale już poza filmikami, żeby znaleźć tą zakichaną mapę i wtedy widzimy się w kolejnym odcinku. Także tymczasem dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.